Dzisiaj druga część testowania żeli Divna. W pierwszej części pokazywałam, jakie mają plusy, a dzisiaj zobaczymy, czy mają jakieś minusy. Na stronie producenta zerknęłam na opis tego żelu. Producent podaje, że żel jest średnio gęsty, jednak konsystencja jest bardzo rzadka. To akurat pokazywałam w pierwszej rolce. Dalej pisze, że akurat to umożliwi pracę z długimi paznokciami. Ale w dodatkowych informacjach można znaleźć, że do przedłużania dłuższych paznokci zalecają bardziej gęsty żel. Moim zdaniem trochę mało logiczne to. Producent też podaje informację, że żel ma średnią twardość, więc zrobiłam test na twardość i przy okazji na głębokość polimeryzacji tego żelu. Po lewej stronie cieniutka warstwa taka, której użyłabym do krótkich paznokci. Utwardziła się super i jest bardzo, bardzo elastyczna. Druga warstwa nieco grubsza, taka jakbyśmy robili nadbudowę. I niestety żel się nie utwardził. Dałam mu drugą szansę, przekleiłam z powrotem go na folijkę, dosuszyłam nogami do góry, żeby jednak sprawdzić, czy w grubszej warstwie też będzie elastyczny. W grubszej warstwie żel zachowuje się tak samo, czyli też jest elastyczny. Może wynika to ze składu tego żelu, który bardziej przypomina skład bazy. Pomyślałam nawet, że nieutwardzona warstwa to kwestia mojej lampy. I zrobiłam test aż na trzech różnych lampach. Co z tego wyszło, zobacz w opisie pod rolką.